Do mojego sklepu online trafił właśnie najnowszy kurs Procreate wersja 5.2, który jest oparty na polskiej wersji językowej. Tutaj na ekranie widzisz, co znajduje się w kursie. W kursie znajdziesz kilkanaście projektów ilustracji. Będziemy wykorzystywać większość funkcji Procreate. Omówimy też najważniejsze funkcje, takie jak ustawianie palety kolorów, ustawienia pędzli, jak również będziemy tworzyć proste animacje. Przyjrzymy się też ustawieniom pędzli i będziemy tworzyć nowe pędzle od podstaw. Poznasz również zasadnicze różnice między blokadą kanału alfa, maską przycinającą, a maskowaniem. Będzie do tego mnóstwo przykładów. W kursie znajdziesz też ponad 40 moich autorskich pędzli, które możesz wygodnie ściągnąć i korzystać z nich podczas kursu. Do kursu dołączony jest także e-book ze skrótem wszystkich lekcji, które znajdziesz w kursie. Możesz tu też wykonywać własne notatki. Po zakupieniu kursu dostajesz dostęp do panelu kursanta, w którym znajdziesz wszystkie moduły z lekcjami wideo. Link do mojego kursu znajdziesz w opisie pod tym filmem. Do usłyszenia!